Eisenhower. O Eisenhowerze wiele do powiedzenia nie mam, bo to był prosty facet, ale chciał dobrze, zrobił dobrze, zbudował autostrady w Ameryce. Niektórzy mówią, że to niedobrze. Dlaczego? Bo zobaczył, że jego przodkowie w Niemczech też zbudowali je i że to działa. I w Ameryce autostrady to monstrualny projekt oczywiście, no bo ten kraj jest monstrualny, ogromny i to było trudne bardzo, ale to zrobili i niektórzy uważają, że w ten sposób ujebano, no przepraszam, zlikwidowano kolejnictwo, ale tak naprawdę kolejnictwo to samoloty dopiero zlikwidowały w Ameryce i nie ma dobrych kolei. W Chinach rozwija się kolejnictwo, bo one są traktowane jako element kontroli nad Ujgurami, nad tymi rejonami, gdzie potem ten jedwabny szlak ma iść. To jest politycznie, to jest trochę inaczej. Wszystkie inne państwa, które mają dobrze rozwiniętą sieć kolejową, to państwa niewielkie. Więc de facto Eisenhower tutaj nie zaszkodził kolejom, a pomógł amerykańskim rodzinom. To więc on stworzył Amerykę lat 50., która miała te domki na przedwieściach, tą tanią benzynę, te wszystkie fajne różne rzeczy. To on nadał Amerykanom ten optymizm powojenny, był bohaterem, który, no co prawda tylko gryzi piórkiem raczej niż generałem klasycznym, ale zdolnym administratorem i tak dalej. Nie był jakoś specjalnie nośny, ale powstrzymał MacArthur'a od użycia bomby atomowej, prawda, i tak dalej. No tutaj różne ciekawe rzeczy są. Eisenhower był całkiem dobrym prezydentem, chociaż na pewno nie wybitnym. Jeśli chodzi o Nixona, to Nixon był wybitnym prezydentem. Przede wszystkim miał dobrego doradcę Kissingera, ale sam w sobie też był wybitny. I miał też dużo przyzwoitości. Jak udowodniono mu to, co i tak każdy prezydent robi, czyli szpieguje opozycję, to podał się do dymisji, między innymi dlatego, że widział, że większość ludzi chce tą sprawę mieć już załatwioną i zrobić po prostu Geralda Forda następnym prezydentem, który był wiceprezydentem i odgrywał rolę. No i nie był umoczony, a w ten sposób mogli zatrzymać władzę de facto. Więc Nixon został zdradzony przez własnych ludzi, natomiast zanim się to stało, to potrafił zakończyć wojnę w Wietnamie, uzbroił Wietnam Południowy. Wietnam Południowy sam przerżnął, nie umiał się obronić i tutaj liderzy Wietnamu Południowego ponoszą winę. Więc Nixon wygrał wojnę w Wietnamie, podpisał pokój, natomiast przegrał ją południowy Wietnam. Nixon nie dał sobie gadać, że nie można naruszyć Laosu, przez którego sprowadzane były posiłki, i Laos też troszkę pobombardował. Zwłaszcza że Laos to też byli komuniści, więc i też złorzeczyli Stanom Zjednoczonym, więc też ich to troszkę ocuciło i wtedy przerwano też te naloty. Nie kierował już dużo żołnierzy, tylko skierował się głównie na naloty, więc tak to wygląda. Wygrał tam, gdzie można było wygrać.
tymi środkami. Natomiast do dzisiaj się kłamie, że przegrano wojnę w Wietnamie. Ja już nagrałem taki film, że Amerykanie wygrali wojnę w Wietnamie, ale, tak się nazywa ten film. Troszkę tak jak my wygrywaliśmy w XVII wieku, no trudno. Natomiast więc jego zdolność do wyciągnięcia ręki do Chin, które się od 1965 bodaj roku kłóciły ze Związkiem Radzieckim, co spowodowało, że pęknął na pół obóz komunistyczny na świecie. To, że on potrafił tak ciekawie tutaj zaznaczyć, mimo wstrętu do Mao, wstrętu całkowicie uzasadnionego. Niedawno Kissinger mówił, że skoro teraz już można mówić źle mówić o Chinach, to on powie, że Mao Zedong chciał sprzedać 10 milionów niepotrzebnych według niego kobiet Stanom Zjednoczonym. Ale do transakcji oczywiście nie doszło i dopiero teraz Kissinger o tym mówi. Natomiast Nixon musiał przezwyciężyć wiele tutaj niechęci do Mao Zedonga, ale zarówno dla Chin, jak i dla Stanów to było lepiej. Teraz można powiedzieć, że może Chiny wzrosły za bardzo, może trzeba było im pozwolić brnąć w te absurdy. No ale tego już to jest taka perspektywa, z której właściwie żaden polityk w przeszłości nie ma szans zdać egzaminu na... Trzeba po prostu było nie zapraszać Chin do World Trade Organization, jak zrobił Bush, albo pozwalać im na status państwa uprzywilejowanego ze względu na to, że niby są państwem rozwijającym się, jak państwo ze sztucznym słońcem może być państwem rozwijającym się jeszcze, ale okej, po prostu biedne państwo rozwinięte. I ten status, na to się zgodził Obama, więc Bush i Obama to oni odpowiadają za tą sytuację, że się męczymy z Chinami, a nie i ich fałszerstwami i knuciem, a nie Nixon. Także tutaj nie ma co mieć pretensji do Nixona. Oto Nixon dobrym i zdolnym prezydentem był. Moim zdaniem był nawet najinteligentniejszym i najzdolniejszym prezydentem w XX wieku w Stanach Zjednoczonych.